Widzowie, kolejny odcinek z Kotowic trzy zero.
Co?
Yy, usunęło nam rzeczy i nas, no, jak możecie zauważyć, wywaliło, ale się rozbudowaliśmy.
Tak.
Yy, no i zacznijmy od oprowadzki. To jest nasz taki awaryjny ogródek. No, mięska nie ma, ale no, na rzeczy będzie.
Kurde.
Yy, tam jest taka kopalnia. Dostaliśmy przez nie stak i siedem i dwanaście torczów.
Tak. Tak, a ja jedno żelazo smutnej.
I pięć żelaza. Jest tak pusto. Teraz, zaraz tam torcza postawimy. Weźmiemy jednego torcza, no i domek mały Ignasia. A tutaj, a, a tutaj jest, a tutaj jest mój.
Ja napisałem.
I, i dwa torcze weźmiemy. I zbudujemy choinkę.
Tak.
No niestety nie jesteśmy na biomie zimowym, ale
Ale widzieliśmy to przecież.
tak, widzieliśmy, ale tam nie będziemy szli, bo można jeszcze się zgubić.
Widzieliśmy. Tak, bo no.
A więc...
Jak, jak skupiliśmy się na Kotowicach jeden zero.
Cze- tak.
Uzyskaliśmy czternastkę.
Czekaj, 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 czekaj. Jest tutaj biom.
Jest czternastka.
Czekaj, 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 biom, biom tutaj jest. Dobra, yy, zetniemy kaktusa.
Tak,
I kaktusy to będą na... Kaktusy to będzie nasza droga.
tak, tak. Melo Santo. A to cały czas ała.
Tutaj, yy, tutaj się odnajdziemy, więc na razie będzie taka droga z kaktusów.
Co? Co to ma być?
Takie coś, takie coś, takie coś.
To ma być czule.
Hop, hop,
Co to ma być czule?
hop. No i tutaj widać, że są kaktusy. Więcej kaktusów, to dobrze. Sopel niedługo nam się pokaże. Yy, I jak pokaże nam się sopel, to zakończymy budować drogę. Sopel na razie się nie pokazuje. Zrobimy takie coś. Hop, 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 hop. Prosto, jeszcze trochę. Bardzo mało nam brakuje, żeby y, widzieć sopel.
Cztery chyba nam wystarczą. Czy nie? A ich e, chyba nie. Z drogi śledzie, amproCAT jedzie. Zetniemy sobie te trzy tutaj i już na pewno będzie. No i na tym filmie zajmiemy się budow- tylko budową naszego... O, widać sopel, to sobie jeszcze trochę tak doprowadzimy.
O tak.
No i jest sopel, no i trzeba teraz iść tam prosto.
Ale jajca.
Może jeszcze zrobię y, na trzy takie te drogę.
Ululu.
O dobra, zbiorę sobie to wszystko tutaj, tutaj to jest. Tego, tego, tego i tego.
Ej, nakręcić film.
Tak. Tak. No i kto mi zabroni nagrać więcej?
Rapido. Numero cinco. Rapido.
<laughs> Dobra. Na, na pewno już po tym nam wystarczy. No i będzie pełna droga do naszej choineczki. Tędy idzie ta droga. To zrobimy coś takiego.
Zostawiam.
Wypad. Hop, hop. Usuwamy cię. Amputacja.
Hej.
Hop, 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 hop.
Oho.
Hop, hop, hop.
Jedzie pociąg tak.
Leka na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Będzie na cztery. Są tutaj jakieś drzewa? Nie. Hop. No i takie. O nie, siekiera, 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 siekiera.
O ja, ja, a ja pomysł.
Ja, jak ja mogłem o siekierze zapomnieć? Przecież jak błąd zrobię, to wtedy... Ja, dobra, testujemy drogę naszą. Droga z kaktusów nawet fajnie wygląda.
Ja mam fajny pomysł.
Jaki? Yy...
Zrobię drzewo. Własne.
Dobra, nasza siekiera już jest na wyczerpaniu.
To, to, hopa, mopa.
Ludzie sami cztery. Własne. Moje.
Jedno lepiej wygląda. Robimy jednak, widzowie, na jedno, nie było tematu. Kurde.
A kto pytał?
Postawię to tutaj. Okej.
Okej, okej.
Teraz hop, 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 hop. Dobra.
Mumela łapla. Musinka już. Umajla. Musinka już.
O nie. Źle to wygląda, widzowie. To wygląda jak jakieś zwykłe minecraftowe drzewo. Nie. Ja czegoś takiego nie chcę.
Weź za ten.
Przepraszam, czy te liście się tutaj zniszczyły? Dobra.
Tutaj.
A mam pomysł. To jedno to chyba lepiej będzie wyglądać.
Zrobiłem własne drzewo. Jest. Udało się schować. Ale bo.
No jest lepiej. Jest lepiej niż ostatnio, więc no.
Ale są. Poleciałem.
No yy, i chyba tyle wystarczy. No, je, jest taka malutka choineczka. W planach miałem coś lepszego, ale
A to snika.
no. Liście znikają na biomie zimowym, serio. Po co, co ja drogę z kaktusów robił? No widzowie, ja nie mogę.
Ja nie no.
To są jakieś jaja.
A teraz na moje drzewo. Zostało prawie zniszczone.
Dobra, robimy to inaczej.
Ej, to nie jest tego.
Kompletnie inaczej.
To nie jest tego snika. To jest tego snika. Zniszczy się!
Czekajcie, widzowie, ja... No ja nie wiem, jak choinkę zrobić. Może takie coś. Czekajcie.
Ale
Ej, to, to jest dobry pomysł. Tylko jeszcze jednego liścia potrzebujemy. To, to tutaj mamy liście. Aż nam się skończyło.
nie,
No i tak chyba lepiej będzie wyglądać, czy nie?
O kurde.
Nie, nie starczyło nam. Siekierę muszę lecieć zrobić.
O, jabłuszko dostałem.
Nie mam serio żadnej siekiery. Z tego, a nie mam patyki. Z tego chyba da się tak zrobić.
Ja zrobiłem kolejne piętno.
I nie. Nienawidzę birch planksów i tych innych planksów.
Oklejsy.
Dobra, musimy to niestety zrobić tak.
Oklejsy. Okrzusie.
Będziemy lecieć w, w, na poszukiwanie.
Kosmos.
<laughs> Będziemy musieli lecieć na poszukiwanie, y, widzowie.
<laughs> Kosmos.
Nie w kosmos.
O, diamenty.
No też kiedyś będziemy lecieli.
Tak.
Birch leaf.
A znaleźliśmy te diamenty. Pamiętacie, widzowie, znaleźliśmy diamenty.
O czym ty mówisz, Ignacy?
No znaleźliśmy te diamenty na tej nexie.
Wiem, wiem, wiem.
No. A stosowali itemy. I znowu musimy szukać.
Patrzcie, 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 patrzcie.
Ej, choinka!
Aaaa!
Ale choinka śmieszna, ale głupia.
Nie głupia, ładna.
Ale śmieszna.
Choinka jest! Dobra, choinka świąteczna jest! Elo, widzowie. Zarąbiście.
Zarąbisty.
No i, no i widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Ja sobie to wszystko poukładam. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. No i dzwoneczku. Jaki dzwoneczek? Nie wiem, co to dzwoneczek, ale okej, dzwoń, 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 dzwoneczku. Yy, I udostępnijcie, jeśli dotrwaliście do tego momentu. No i pa.